W anglojęzycznym internecie, a dokładnie na Reddicie, wybuchł właśnie hejt na Izaka, który swoim ostatnim challenge'em doprowadził do wściekłości internet. Mianowicie Izak postanowił zrobić challenge od Silvera do Globala, gdzie to chce pokazać, jaki jest zajebisty i jak dobrze potrafi grać w CS-a. Pytanie tylko, co on chce tym udowodnić, bo będąc bardzo zaawansowanym graczem grającym na naprawdę wysokim poziomie, nagle chce grać przeciwko początkującym czy wręcz bardzo słabym niedzielnym graczom, którzy często nie mają opanowanych podstaw użytkowania komputera, więc wybierając tryb rankingowy, chcieliby mierzyć się z kimś o podobnym poziomie umiejętności, a nie grać przeciwko facetowi biorącemu udział w zawodowych turniejach. Izak nawet publicznie chwali się tym, że zrobił 80 fragów na randze Silver 1. Naprawdę, moje gratulacje. Więc powiecie, jaki jest sens w tym challenge'u? Ludzie na Reddicie się oburzają, że w ten sposób zniszczył już jakieś 31 gier, co daje 279 osób, którym zepsuł zabawę, a przypominam, że challenge cały czas trwa. W dodatku zrobił to w dobie walki Valve ze smurfami, bo chcę przypomnieć, że zaledwie kilka miesięcy temu Valve zablokował możliwość kupowania CS-a jako prezent, co ma ograniczyć zakładanie nowych kont i właśnie smurfowanie. Oczywiście Izak zamiast przyznać się do błędu, to nadal brnie w ten challenge, a najgorsze jest w tym wszystkim to, że to jest największy polski youtuber i streamer, więc powinien świecić przykładem, a on wręcz pluje w twarz zasadom gry fair play. Jednak widocznie ten challenge cieszy się zbyt wielką popularnością i to nie w kieszeń Izakowi, by go przerywać, mimo tak ogromnej fali hejtu, bo przypominam, że hejt wylał się na międzynarodowym forum. Przecież tu nie chodzi o 13-letnich hejterów z Polski, a o globalne podsumowanie działalności Izaka, które jest naganne. Jeżeli się ze mną zgadzacie, to postarajcie dotrzeć do jak największej ilości osób. Ja was całuję czule i do usłyszenia.